Weź głośniej.
Znasz mój styl, daję teksty z głębi serca i staram się upchnąć dużo energii w wersach. Piszę dla moich ludzi w różnych miejscach, co biorą woski z półki lub link z MySpace'a. Gram dla kumpli, co szanują te rymy jak
A nie! Do czego najbardziej podobny jest freerun? A. Do hydrospeedu, do raftingu, do kanoningu, do parkouru. Do...
Zaczynamy. Co twój tata powiedział?
Damian, słuchaj, e, w samochodzie będzie gorąco, będzie tam was parę osób, mówię, weź se klapki, no. Weź se klapki, człowieku, bo wiesz, będzie ci gorąco w nogi, tam... Co będziesz, co będziesz, co będziesz nogi kisił, no, synek, no.
Ale tato!
Ojciec ci dobrze radzi, no.
A ojciec Marcina?
Tata Marcina.
A, tata Marcina powiedział, że w samochodzie gorąco, rozumiesz? Weź se damy klapki, no.
Messing with the journalists and telling stupid lies. They had a feeling that something was up because of the look in our eyes. In fact, we didn't know what we were doing half of the time. We were so sure of ourselves and sure of our way through life. Memories make me want to go back there, back there. All the memories make me want to go back there, back there. All the memories, how can we make it back there, back there? I want to be there again. Now I got so many people that I got to look out for. I never know when I'll be called away to buy some food at the store. I can hear them there
Jest dziennik pokładowy. Dziennik pokładowy.
Dziennik pokładowy.
Dziennik pokładowy. Z chęcią odetnę sobie odciski od stóp i rzucę tym ciotom na łóżka.
Zajebiście jest woda, słońce, las.
Mm, cały czas do przodu, ogólnie nie poddajemy się.
Ja tak naprawdę zbieram znaczki pocztowe.
No. Dzisiejszą przygodę.
Ja to mogę skomentować tylko tak, jak oni cierpi napierdalać!
Ja nie mam nic do powiedzenia.